Stellargate Ascendant prowadzi Cię ku głębi Twojej wewnętrznej struktury i duchowej odpowiedzialności. To podróż w głąb kosmosu, gdzie czas i mądrość splatają się w jeden oddech wszechświata. Saturn to mistrz kosmicznej dyscypliny. Jego pierścienie wyznaczają granice, uczą cierpliwości i pokazują, gdzie kształtuje się siła Twojej duszy. W astrologii tradycyjnej Saturn włada Koziorożcem i Wodnikiem, symbolizując zarówno ziemską strukturę, jak i duchową wspólnotę. W astrologii współczesnej pozostaje strażnikiem Koziorożca, zaś Wodnik oddaje się pod panowanie Urana. Obie perspektywy niosą inne, lecz równie głębokie bramy poznania. Saturn odsłania miejsca, gdzie dusza powtarza swoje lekcje. Każda próba to kamień milowy na drodze do mistrzostwa. W Koziorożcu Saturn uczy odpowiedzialności i budowania fundamentów życia. W Wodniku, według dawnej tradycji, otwiera drzwi do wspólnoty i mądrości zbiorowej. Tam dusza kształtuje cierpliwość, wytrwałość i zaufanie do rytmu kosmosu. Granice, które Saturn stawia w kosmogramie, nie ograniczają, one kształtują. W Koziorożcu stają się strukturą, która wzmacnia, a w Wodniku dawno temu pod jego panowaniem były bramą do wyższej wizji ludzkości. Tak czy inaczej Saturn pozostaje nauczycielem odpowiedzialności i wewnętrznej mądrości ukrytej w strukturze życia. Odkryj, gdzie Saturn działa w Twoim kosmogramie. To miejsca, gdzie czeka karmiczna nauka, cierpliwość i wewnętrzna siła do przemiany życia. Tam, gdzie znajdziesz jego energię, dotykasz pradawnej wiedzy o czasie, przeznaczeniu i ścieżkach duszy, czy to przez bramę Koziorożca, czy przez echo dawnego panowania w Wodniku. Pozwól Saturnowi odsłonić tajemnicę Twojej karmicznej drogi ze Stellargate Ascendant. Wejdź w przestrzeń, gdzie czas staje się nauczycielem, a dusza odnajduje swoją siłę. Link znajdziesz w bio. Subskrybuj, żeby być cały czas na bieżąco.